W tym filmie kolejna porcja interesujących transferów z ostatnich dni. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Po otwarciu się okna transferowego w Europie niemal codziennie dochodzi do bardzo interesujących transakcji. Oto kilka ważniejszych transferów z ostatnich dni. Jasper Cillessen. Po trzech sezonach spędzonych w Barcelonie z zespołu odchodzi rezerwowy bramkarz, były gracz Ajaxu i podstawowy golkiper reprezentacji Holandii z pełnym profesjonalizmem podchodził do swojej roli zmiennika Ter Stegena, broniąc regularnie tylko w Pucharze Króla. Tego lata zasili Walencję, która w drugą stronę oddała swojego podstawowego bramkarza, Brazylijczyka Neto. Doszło tutaj najprawdopodobniej do lekko kreatywnej księgowości. Obaj bramkarze kosztować mają po około trzydzieści milionów euro, a zapłaty pojawiać mają się na kontach obu zespołów w okresie rozliczeniowym za rok, który danej ekipie bardziej pasuje. Diego Godin. Zgodnie z zapowiedziami i przeciekami, które docierały do nas od kilkunastu tygodni, po zakończeniu dziewięcioletniej przygody w Atletico Madryt, Diego Godin na zasadzie wolnego transferu dołączył do Interu Mediolan. Kilkukrotnie wspominałem już, że w obliczu rozpadu zespołu z Wanda Metropolitano niezatrzymanie kapitana i wciąż doskonałego obrońcy jest wielkim błędem. Dla Interu doświadczenie Urugwajczyka może okazać się wielkim kapitałem zarówno na murawie, w szatni i na treningach, gdzie uczyć od niego mogą się młodsi koledzy. Kostas Manolas. Grecki środkowy obrońca po pięciu sezonach spędzonych w Rzymie zostanie klubowym kolegą Milika Zielińskiego. Napoli zapłaci Romie trzydzieści sześć milionów euro, tylko Gonzalo Higuain kosztował ekipę prowadzoną przez Carlo Ancelottiego więcej. Manolas to bardzo dobry defensor, łączący w sobie zarówno dobre warunki fizyczne, siłę, jak i niezłą szybkość i technikę. Mateo Kovacic. Chelsea sumiennie skorzystała z jednej z nielicznych opcji na wzmocnienie składu w obliczu nałożonego kilka miesięcy temu zakazu transferowego. Chorwacki pomocnik na stałe przenosi się na Stamford Bridge na mocy możliwości definitywnego wykupienia po wypożyczeniu. Zawodnik wyrobił sobie dobrą markę w barwach Interu. W Realu nie przebił się jednak na dłuższą metę do pierwszego składu. Merih Demiral, turecki środkowy obrońca, po ledwie jednej rundzie spędzonej w Serie A przenosi się z zespołu Sassuolo do ekipy mistrza kraju. Wcześniej występował w ojczyźnie, w Alanyasporze. Ruch ten jest nieco zaskakujący ze względu na usilne starania starej damy o usługi Matthijsa de Ligta. Gdy wydawało się, że jeden z bardziej utalentowanych zawodników w Europie przeniesie się do Turynu, okazało się, że oferta mistrza Włoch nie zadowala Ajaxu. Rozbieżności są ponoć spore i wynoszą około dziesięć milionów euro. Czy transfer Turka jeszcze bardziej skomplikuje transfer Holendra? Ayoze Perez. Za ponad trzydzieści milionów euro do Leicester z Newcastle przenosi się hiszpański ofensywny pomocnik lub napastnik Ayoze Perez. Trafiając do zespołu Srok uchodził za ogromny talent, choć potwierdził go tylko częściowo i tak jest solidnym ligowcem. W poprzednim sezonie notował trzynaście bramek i cztery asysty.
Pablo Sarabia. P S G wykorzystało śmiesznie niską klauzulę wykupu Hiszpana i sprowadziło go do Paryża za osiemnaście milionów euro. Sarabia z powodzeniem gra na obu skrzydłach, a także jako ofensywny pomocnik. W poprzednim sezonie był jednym z liderów Sewilli, zdobywając dwadzieścia trzy bramki i notując siedemnaście asyst w pięćdziesięciu dwóch rozegranych spotkaniach. Zdaniem ekspertów początkowo ma on być wartościowym zmiennikiem dla podstawowych ofensywnych graczy paryskiego giganta. Aaron Wan-Bissaka. Po długich negocjacjach Manchester United zrealizował jeden ze swoich głównych celów transferowych w postaci prawego obrońcy Crystal Palace. pięćdziesiąt pięć milionów euro zdaniem wielu obserwatorów nie jest w tym przypadku kwotą bardzo przesadzoną. Mowa o zawodniku, który doskonałymi występami i liczbami w minionym sezonie, także w porównaniu z piłkarzami United, zapracował na markę jednego z najlepszych i potencjalnie najlepszego na tej pozycji piłkarza w lidze. Tanguy Ndombele. Tegoroczny finalista Ligi Mistrzów Tottenham nie dokonywał transferów przez ponad pięćset dni. Wszystko za sprawą rzucenia całych środków na budowę nowego stadionu. Gdy inwestycja została zakończona, zespół Mauricio Pochettino wraca do walki o wzmocnienia i robi to bardzo dobrze. sześćdziesiąt milionów za Ndombele nie wydaje się wygórowaną kwotą, biorąc pod uwagę, że może być to już niedługo jeden z najlepszych środkowych, defensywnych pomocników na świecie. Były już zawodnik Lyonu łączy w sobie siłę, waleczność z bardzo dobrą techniką i swobodą w operowaniu piłką, a także sporą kreatywnością, czego dowodem osiem asyst zanotowanych w minionych rozgrywkach. Joao Felix. Transfer jednego z bardziej utalentowanych piłkarzy w Europie ostatnich lat miał poprawić nieco humory kibiców Atletico, które traci przed nowym sezonem niemal cały trzon zespołu. Przed Portugalczykiem wiele pracy, aby zastąpić Griezmanna, a wielka kwota transferu sto dwadzieścia sześć milionów euro raczej nie będzie ułatwiać sprawy. Więcej informacji na temat tego transferu, wypowiedzi zawodników, charakterystyka Felixa w filmie, do którego odnośnik pojawi się teraz w prawym rogu ekranu. Który z tych transferów jest waszym zdaniem największym wzmocnieniem nowego zespołu? Czyja przeprowadzka wygląda na nieporozumienie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.